GieKSa walcząca! GieKSa walcząca do końca! GieKSa walcząca! GieKSa walcząca do końca!
Jak obiecali, tak zrobili. Po sensacyjnym awansie do ćwierćfinału Pucharu Polski piłkarze Gieksy mocno zainwestowali w branżę fryzjerską. W czwartek przy Kościelnej wystrzyżona na rekruta ekipa trenera Jarosława Skrobacza spotkała się na pierwszym treningu po historycznym zwycięstwie z Górnikiem Łęczna.
Pierwszy, kto tak szepnął o tym, był Daniel Szczepan. Wracaliśmy z meczu z Wałbrzycha i tam nasz ten mały kącik pokerowy siedzieliśmy i graliśmy i Daniel tak wypalił z takim tekstem, ja to podchwyciłem, przekazałem reszcie drużyny i każdy to przyjął, więc no, awansowaliśmy, nie było wyjścia i jak widać każdy się wywiązał z obietnicy i obciął się.
Miało być na Urbana, a jest tak bardziej na prezesa Ireneusza Serwotkę z Odry Wolisław.
<laughs> Pozdrawiam prezesa, ale ja mówiłem cały czas, ja miałem tutaj troszeczkę od chłopaków taki handicap, że tak powiem, bo mówię, nie do końca sprawiedliwy był ten zakład, dlatego że część tutaj sztabu czy zarządu nie musieli robić nic, no więc my takim krakowskim targiem troszeczkę żeśmy ugrali co nieco, ale myślę, że nie byłoby problemu, gdybym to całkiem też tam wygolił na te przysłowiowe zero. Jest tak jak jest i myślę, że jest dobrze.
Kto był we wtorek przy Harcerskiej, ten nie zapomni tych emocji do końca życia. Rzecz jasna, na poziomie murawy skalę przeżyć trzeba pomnożyć przez 10. Dość przypomnieć sytuację, w której Bartosz Śpiączka po strzelonej jedenastce prowokacyjnie podbiegł do Grzegorza Drazika, a następnie wymachiwał rękami w kierunku trybun.
Jak to wyglądało z twojej perspektywy? Co on do ciebie w ogóle krzyknął, bo to chyba nie jest taka wielka tajemnica.
Nie, trochę ja go podpuściłem przed karnym, chciałem go trochę sprowokować i sam mu mówiłem, że się pomyli, że nie trafi w bramkę. No, jeszcze parę różnych słów padło, może tego tym razem nie będę mówił, <laughs> zostawię to dla siebie.
Miał pan już przed meczem gotową listę strzelców jedenastek, czy to tak ad hoc po dogrywce?
Ja już komuś mówiłem o tych rzutach karnych. My co jakiś czas robimy sobie konkursy rzutów karnych. Myśmy nie przygotowywali się szczególnie na ten mecz, że te karne mogą się przydarzyć. One wiadomo, że mogą być. My mamy pewniaka Caniboła, który też tu w którymś ze sparingów nie strzelił. Wyznaczany był Farid, który bardzo dobrze bił na treningach, też w meczu nie strzelił. Tu się okazuje, że później też w tej siódemce czy ósemce zawodników, która wyszła na murawę, Szymura to był jednym z pewniaków, też nie strzelił karnego. Także myślę, że rzuty karne to są naprawdę więcej niekiedy tej psychiki, ta chłodna głowa i tutaj ci chłopcy młodzi, Oskar, Kula, Szczęchu podnieśli to i naprawdę zachowali się super, te pewne uderzenia, także naprawdę trzeba być z tego zadowolonym.
Pytanie, jeżeli chodzi o Piesia. Obroniłeś tego karnego, co w tym momencie czułeś?
No na pewno taką ulgę można powiedzieć, bo później myśmy strzelali i mógł być to decydujący rzut karny, mogliśmy już ten awans sobie już przypieczętować, a <laughs> się okazało, że Małecki łapnął Szymurę i <laughs> przeciągły się te emocje trochę.
Ten ostatni karny, no przepraszam za określenie, ale to są chyba jaja ze stali. Ja bym tego nie wytrzymał.
<laughs> Na pewno fajne przeżycie to jest. Strzelałem ostatniego karnego, ale myślę, że moi koledzy przed mieli gorzej, bo ja mogłem, jeśli bym nie strzelił, to byśmy grali dalej. Ktoś inny by strzelał jeszcze. Udało się. Biorąc piłkę do ręki, <laughs> podszedłem z uśmiechem, później ze skupieniem i udało się.
Słuchaj, po tym karnym wybuch, absolutny wybuch szału. Pamiętasz w ogóle coś z tego momentu, czy urwał ci się film?
Nie, później dopiero jak oglądałem powtórki, to doszło trochę to do mnie. Na pewno uczucie niesamowite.
Taki fajny komentarz był na 90 minut. Może trochę złośliwy względem nas, no ale chyba też prawdziwy, że policjant, paru górników i grupa młodzieży rozjechała ekstraligowca, rozjechała zawodowców suto opłacanych.
No, może trochę śmiesznie, może nie, ale taka jest rzeczywistość, taka jest prawda, a myślę, że to nieźle świadczy o nas, tylko może o poziomie Ekstraklasy, że tak jak to <laughs> napisali, paru górników, policjant i paru uczniów pokonało zespół z Ekstraklasy.
Nigdy tak daleko nie zaszłem z drużyną, także nie zaszliśmy. No jest to fantastyczne przeżycie. Przeżywamy naprawdę fantastyczne chwile z drużyną.
Na Łęczną się przygotowaliśmy psychicznie dobrze. Nie trzeba było nastawiać się nawet, bo to już przez dłuższy czas się czekało na taki mecz. Znaczy większość nie grało z nas w takim meczu, więc coś fajnego.
Na pewno fajna przygoda dla nas wszystkich, gdzieś pokazać się na całej Polsce, że klub z trzeciej ligi może powalczyć z Ekstraklasą i awansować dalej. No a co będzie dalej, to zobaczymy. Na pewno nic nie nastawiamy się na ten, co będzie, to będzie. My już swoje w tym pucharze praktycznie zrobiliśmy, a wszystko, co będzie jeszcze dalej na plus, to tylko pozytywnie.
Dla takich chwil chyba warto być trenerem.
Czy dla takich chwil, no jasne, to przyjemne jest, ale trzeba wiedzieć, że ten zawód trenera to nie jest taki miły i taki miód, jak to akurat było teraz. Pamiętam, że trener Łazarek kiedyś przywołał taką anegdotę, która była potem bardzo często powoływana, że Bycie trenerem to jest taka wątpliwa przyjemność, jak całowanie za przeproszeniem tygrysa w tyłek, że przyjemności żadna, a ryzyko bardzo duże, także myślę, że to naprawdę tak to wygląda.
Pucharowe marzenie trwa i, co oczywiste, nakręca wspaniałą atmosferę w naszym zespole przed powrotem na ligowe boiska. Jeśli z radości po awansie do czołowej ósemki Pucharu Polski nasi piłkarze pozbyli się fryzur, to co wymyślą po ewentualnym pokonaniu Wigier Suwałki?